No dobra, jestem jakieś 10 km przed Wrocławiem na polu namiotowym Camp for You. Tutaj około 20 paru kilometrów zrobione, ale masakra przez miasto. Nic przyjemnego, pełno tirów, potężny ruch samochodowy. Jest katastrofa. Pierwszy raz od dzisiaj rano wyjechałem na ścieżkę rowerową Eurovelo 9. No i zobaczymy, jak daleko da się dojechać tą ścieżką, żeby uciec na północ. Przeprawa nieczynna. Proszę bardzo. No i dupa. Mogę jechać dookoła, czyli mam 10 km więcej. Ale wygląda to ładnie. Niemiecka ścieżka rowerowa. Jadę tak już około 17 km. Cały czas las, no wcześniej był wał. Czyli jechałem górą wału. Wiało jak cholera. Mam nadzieję, że teraz już będzie tak. I nie uwierzycie, przed chwilą spotkałem ludzi. Kurwa, Niemcy nie wyginęli, oni tu są. Ale chyba w krzakach się schowali. Ale dwóch widziałem. Pozdro z Niemiec. Beee! Beee! Koledzy. Trzeba być baranem, żeby jechać w taką pogodę. A tak to wygląda w Europie tak naprawdę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Point.
Halo.
Ale chyba wystarczyło, zrozumiała.
Co dzisiaj szef kuchni poleca na obiad, kolację? Grochówka z kiełbasą i boczkiem. Z tego co wyczytałem, to ponad 1000 kalorii. Na to 4 piwa i rano będę głodny. Pranie się suszy. Tam apartament. I znowu las. Oni wiedzą, co ja lubię. A tam gorący prysznic i toalety. Jak będzie taka patelnia, to chyba umrę z pragnienia. Cholera. Ja mam tylko jedną butelkę wody. Wjeżdżamy do Frankfurtu nad Odrą. I już jesteśmy w Polsce. Proszę, jak pięknie. Tak wygląda codzienny rytuał pakowania się. Wszyscy jeszcze śpią. Jest 5:56. Kawka się robi. Tu mamy rowerek, nasze pranie. Słuchaj. To granica polsko-niemiecka ogrodzona płotem, żeby emigranci z Niemiec nie przedostawali się na teren Polski. Zobaczcie, jaka tu bidota mieszka. Nic tu nie ma, nic. A tam piękne drzewa, pola zielone. Zobacz, tu zielono, a tu szaro, buro i ponuro. I wieje. Tutaj kierunkowskaz, te bramki można otwierać. Ręcznie się je otwiera. Jest to po to, żeby dzikie świnie nie wychodziły na wioski. Otwierasz, przejeżdżasz, zamykasz. Próbuję wyjechać ze Szczecina. Wieje jak cholera, mam do zrobienia 100 km jeszcze. Ale może się udać. Powinniśmy dzisiaj być nad morzem. My, ja i mój cień. Ale mam doła dzisiaj, strasznego.
No i jadę do Międzywodzia. Zostało jakieś 20 km. Ale mam dość. Dzisiaj przygody typu dziurawa dętka plus jeszcze urwana jedna szprycha. Nie wiem, która to była, ale jest kompletnie pęknięta. Jutro muszę znaleźć serwis i ją wymienić, zanim będę miał ósemkę z koła, a już wichruje. No to jest w ogóle hit dzisiejszego dnia. Urwałem szprychę. A jutro muszę zrobić jeszcze 70 km do Kołobrzegu, żeby to naprawić. Mam nadzieję, że mi to zrobią na Cito. O Jezu. Bylebym felgi nie rozwalił do tego czasu. O, zbliżamy się do Międzywodzia, gdzie będę spał. A za mną jedzie pan, który wybrał się na wycieczkę dookoła Polski. No hej, i to jest właśnie ten zasłużony moment. Życzę wam udanego wieczoru. A ja jutro jadę dalej. O tam, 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 tam. Pozdrowionka. Dzisiaj śpię na takim polu namiotowym. Jadę dalej, wyjeżdżam z Międzywodzia. Teraz już szlakiem R10. I leci w nogach jak daleko się da. Jak dobrze pójdzie i wszystko będzie w porządku, to za kilka dni będę w Gdyni i z Gdyni pociągiem do domku. Zobaczcie, jaka bramka fajna. Tylko rowerzyści się zmieszczą. Znaczy jak się schylę. O. I teraz tak. Bajer.
Ale zobaczcie, jaką miejscówę na obiad znalazłem. Swój rowerek. Taki widoczek. Że tam w dół może nie będę patrzył za bardzo. Za gąskami jest. Pozdro. Jestem w Mielnie. Pole namiotowe 105 bodajże, albo 155, teraz nie wiem, chyba 105. 100%. Cisza, spokój, morze słychać. Tam sanitariaty. Tutaj moja budka. I jest fajnie. A to były wojskowe lotnisko w Rusinowie. Łokciowy. Płynie z Łokciowych. Wjeżdżam na bagna w Słowińskim Parku Narodowym. Fuh, myślę, że będzie dobrze. Mam zieloną koszulkę, to jak coś, to mnie znajdą w przyszłym roku. No cześć pijaki. Zobaczcie, jaką fajną drogę mam. A tam, tam. A stamtąd jadę. No myślę, że jeszcze z 8 km i powinienem wyjechać. Pozdrawiam. Zobacz, jaki fajny most. Stary most się spalił i na tym starym postawili nowy. Nowe deski. Ja pierniczę. Bajera. Pierwsza przeprawa, deska. No i idziemy.
Jestem między Karwią, a co tam jest następne? Jastrzębia Góra chyba. I taką ścieżkę zrobili ładną. Tego nie było 2 lata temu. Zatoka Pucka. Zobacz, jak ładnie. Tak wygląda życie w namiocie. Tu jest kuchnia. Tu jest szafa. Tam poduszka. No i siedzę sobie na łóżku. I tu mam całe pół metra nad głową. Znaczy od ziemi. Nad głową to 5 centów. Dzisiaj odpoczywamy. Jutro o 13 mam pociąg do Katowic. O 19 powinien być w Katowicach. Wycieczka super. Coś wspaniałego. I co panowie, jakie wrażenia po podróży?
Dupa boli.
Dupa boli. Dupa zbita jak kotlet.
Jak ten sznycel.
<laughs> Jak ten sznycel, tak jest. Wodują motorówkę akurat. Chyba łódź motorowa, no. Aha. Już turyści poszli fotografować. A i na pasach spuszczają na dół. Widzisz? Lecimy. Rowerek. Skład niesamowity. Samolot. Normalnie samolot. Za chwilę powinniśmy być w Warszawie. O 19:11 planowo w Katowicach. Tak to ja mogę jeździć. Powiem szczerze. Tak mogę jeździć.